Cześć, witam Was wszystkich z tej strony Artek. Dzisiaj Was zapraszam do oglądania poradnika, jak korzystać i renderować filmiki w Sony Vegas Pro 12 w jakości HD lub nie. Więc na początek musimy dodać filmik. Wchodzimy w zakładkę File, Import Media. Tutaj sobie wrzucę z jakichś przykładowych, albo może to być nawet. Klikamy na to, przechodzimy tutaj. Teraz tak, to jest ścieżka wideo, to jest ścieżka audio, czyli dźwięk. Tutaj możemy sobie ten dźwięk wyciszyć lub podgłośnić. Jeśli chcemy jakąś muzykę dodać, klikamy prawym przyciskiem myszy Insert Audio Track. Szukamy jakiejś muzyki. Poszukam jakiejś. Może być taka. I tutaj też możemy przyciskać lub podgłaśniać. Wyciszymy sobie audio z tego filmiku całkowicie. I tutaj sobie podgłośnimy. I teraz puścimy, jak to będzie wyglądać. Tak to wygląda. Jeśli chcemy wyciszyć muzykę całkowicie lub troszeczkę i to na fulla dać, może nie. To tak słychać. Ale ja na przykład nie chcę muzyki, więc daję delete. Tutaj jeśli chcemy, o kurde, jeśli chcemy podzielić klip, ten film, klikamy prawym przyciskiem myszy i mamy, o fuck. O, jak klikniemy to, to się usunie wideo po lewej stronie tego suwaka tutaj. Jeśli klikniemy to, to się film usunie po prawej stronie tego suwaka. A jeśli chcemy normalnie rozdzielić klip, to klikamy to split. I tutaj mamy na dwa podzielone jakby.
Teraz jeśli chcemy dodać jakieś efekty, to wchodzimy, w co się tutaj wchodzi? Wchodzimy w Video FX, taką zakładkę i tutaj mamy od groma tych efektów, jakie chcielibyśmy przy filmie. Jeśli chcemy na przykład, nie wiem, to chcemy, to naciskamy na to i tutaj dajemy. Tutaj nic nie bawię się w to. Dajemy krzyżyk, to sobie audio wyciszę, żeby tylko przykład pokazać. I tak wygląda te efekty. Jeśli chcemy jakieś to nie, napisy, zaraz znajdę napisy. Tutaj mamy też dużo napisów lub też jakieś tła. Napisy na przykład to. Klikamy tutaj dajemy i piszemy, nie wiem. Tutaj mamy tekst, kolor. Dajemy, nie wiem, na przykład niebieski, niech będzie. Animation, czyli jak to ma wchodzić ten napis, na przykład ma skakać. No i tyle. Dajemy zamknij i odtwarzamy klip. Oj. No teraz myślę, że będzie działać. O. I to tak wygląda, możemy się dużo w tym bawić. To jest <clears throat> bardzo fajny program, tylko że tacy początkujący się w tym nie da się obeznać w tym. Trzeba posiedzieć nad tym naprawdę troszeczkę długo. To wszystko jest po angielsku, trzeba być obcykanym w to. Teraz pokażę, jak zapisać ten film w jakości HD lub nie. Więc wchodzimy w zakładkę File, Render As. Tutaj nam się pojawiło takie okno. Najbardziej popularny format w renderowaniu filmów jest Main Concept AVC łamane przez AAC MP4. Więc klikamy na ten taki trójkącik Jeśli chcemy filmik w jakości 1080p, naciskamy Internet HD 1080p. Jeśli chcemy 780, 720p, to tutaj mamy 360p, 480p. Dajmy na to, że chcemy w 720p, bo to jest najpopularniejszy jakość. Sklikamy na to Customize Template i tutaj mamy takie okno. Tutaj wszystko tak sobie ustawcie. Tak, tu są klatki na sekundę. 29 to jest najlepsza jakość, ale żeby nie dużo zajmowało, to damy, nie wiem, na przykład 23. Tutaj sobie to zaznaczamy. Tak. Maksimum BPS. Dajemy na przykład 14 tysięcy, żeby też nie dużo zajmowało. Tutaj jest, żeby renderowało używając procesory komputera. To dajemy to. Ale wszystko tak powinno być. Wchodzimy w zakładkę audio. Tutaj tak powinno. Wszystko to są herce i BPS-y. To niech to zostanie wszystko. Tutaj też format MP4 niech zostanie. I projekt. Tutaj jest jakość tego filmu. Draft to jest taka najgorsza, preview taka średnia, good, dobra i best najlepsza. Damy best. Tu jest 3D, opcja 3D, a nie mamy 3D, więc nie ustawiam tutaj nic. Tutaj powinno być tak jak jest. No i dajemy na przykład YouTube HD. Zapisujemy i dajemy OK. I jak widzimy, nam się tutaj ten format zapisał. Możemy na przykład wejść jeszcze raz w to internet 720p i sobie ustawiać tej jakość wideo najlepsza tam. Ale jak już się nam zapisało YouTube HD, damy render i nam się renderuje filmik. Daj close, że okno nam się zamknie po skończeniu renderowania. No myślę, że chyba to na tyle już będzie, więc dzięki za oglądnięcie. Jeśli Wam się przydał ten poradnik lub podoba, dajcie suba, łapkę i polubcie stronę na fanpage'u artek1997 2000. Dzięki za oglądnięcie jeszcze raz i do usłyszenia.